Premie dla młodych rolników. Ankieta zawierająca dane i wykaz załączników niezbędnych do przygotowania wniosku i biznesplanu w ramach działania Premie dla młodych rolników. W tej ankiecie proszę podać następujące dane: imiona i nazwisko wnioskodawcy, NIP, jeżeli wnioskodawca takowy posiada, numer identyfikacyjny producenta, czyli popularnie zwany numerem gospodarstwa. Jeżeli takiego numeru wnioskodawca nie posiada, musi go wyrobić w Biurze Powiatowym Agencji Restrukturyzacji. Następna rubryka: adres zamieszkania wnioskodawcy, miejscowość, numer domu, kod pocztowy, poczta, numer telefonu kontaktowego, komórkowego. Proszę nie podawać numerów stacjonarnych, z tego względu, że później mamy problem z kontaktem z państwem podczas oceny wniosku. Adres mailowy. Też bardzo proszę taki adres sobie założyć, jeżeli ktoś go jeszcze nie posiada. W przypadku wnioskodawców będących w związku małżeńskim należy tutaj podać imię i nazwisko małżonka, następnie numer NIP, jeżeli takowy małżonek posiada, oraz adres zamieszkania, jeżeli tenże adres jest inny niż adres zamieszkania wnioskodawcy. Następna tabela: stan zwierząt w 2021 roku. Podajecie Państwo tutaj zwierzęta grupami, na przykład krowy mleczne, cielęta do 1 roku, jałówki od roku do 2 lat, byczki od roku do 2 lat, jałówki powyżej 2 lat, byczki powyżej 2 lat, krowy mleczne, lochy, prosięta, warchlaki, tuczniki, konie. Konie można podać bez podziału na grupy wiekowe, ale jeżeli Państwo też to zrobicie, nie będzie to oczywiście błędem. Stan na 2021 rok podajemy, drodzy Państwo, według rejestrów agencji. I tutaj wpisujecie Państwo liczbę zwierząt na 1 stycznia 2021 roku. I planowany rok docelowy, czyli przypomnijmy, tym rokiem docelowym może być już rok 2022, 23 lub 24. Kolejna tabela, wykaz użyczonych i posiadanych pojazdów i środków transportu. Wiadomo, że młody rolnik może nie posiadać jeszcze zaplecza do prowadzenia działalności rolniczej. W związku z tym, jeżeli nie posiada, może wpisać pojazdy użyczone.
Na przykład ciągnik rolniczy, rok produkcji 1985, marka Ursus C330. Wykaz użyczonych i posiadanych maszyn rolniczych. Tutaj też proszę podać podstawowe maszyny, jakie będą Państwu pomocne w prowadzeniu działalności rolniczej w początkowym okresie, dopóki oczywiście gospodarstwo Państwa nie zakupi maszyn własnych. Czyli rodzaj maszyny, szerokość robocza lub typ, ilość sztuk i rok produkcji. Kolejna tabela, wykaz budynków, które będą przepisane lub użyczone. I tu wpisujecie Państwo rodzaj budynku, na przykład stodoła, rok budowy 2003, ilość stanowisk w tym przypadku pomijamy i wymiary zewnętrzne budynku. Obora, rok budowy 2008, ilość stanowisk na przykład 15 i wymiary, też wymiary zewnętrzne budynku. Następnie proszę opisać, na co wydacie Państwo premię, czyli na co wydacie te 150 tysięcy złotych. Minimalnie na środki trwałe, przypominam, możecie Państwo, czy musicie Państwo wydać 105 tysięcy złotych. Oczywiście możecie na te środki trwałe wydać pełną kwotę premii. Za tą premię, przypominam raz jeszcze, możecie Państwo kupić nowe maszyny, możecie kupić grunty rolne, możecie zrobić inwestycje budowlane. Proszę tutaj wpisać te rzeczy, które zostaną zakupione w ramach premii Młodego Rolnika. Oczywiście podajecie Państwo, co to jest do zakupienia, jak to są grunty, to ilość hektarów i wartość zakupu. Następnie proszę podać wartość zakupu środków do produkcji, które będziecie rozliczali w ramach premii Młodego Rolnika. Tylko i wyłącznie w tym przypadku, czyli nie podajecie Państwo całości oleju napędowego, jaki zużyjecie w trakcie realizacji biznesplanu, tylko ta ilość, którą rozliczycie w ramach premii 150 tysięcy złotych. Oczywiście na te środki obrotowe możecie Państwo wydać maksymalnie 45 tysięcy złotych. I tak podajecie Państwo, jeżeli rozliczacie premią te zakupy, za jaką kwotę kupicie nawozów, środków ochrony roślin, oleju napędowego lub też innych rzeczy typu pasze, dla zwierząt. Drodzy Państwo, pierwsza rata jest to 120 tysięcy złotych. Bardzo często wnioskodawcy robią w ten sposób, że te 120 tysięcy, które dostają, przeznaczają właśnie na środki trwałe, czyli na tą część inwestycji. To, co brakuje, czyli 30 tysięcy, często wydawane jest właśnie na środki do produkcji, ponieważ te wydatki są wykonywane w trakcie realizacji biznesplanu w pierwszym roku, w drugim, czasem nawet w trzecim roku realizacji biznesplanu. Następna tabela, wykaz działek. Proszę Państwa, jakie dane tutaj powinny być podane? Otóż podajcie Państwo numer działki, powierzchnia tej działki z dopłat obszarowych i wpisujecie, jaka uprawa będzie na tej działce w 2021 roku. Kolejna rubryka, forma nabycia gruntu w użytkowanie. Proszę tutaj napisać, czy to będzie darowizna, czy to będzie dzierżawa długoterminowa, czy też zakup. Kolejna część tabeli, od kogo przejęta będzie działka. Tutaj bardzo proszę podać imię i nazwisko właścicieli, obecnych właścicieli oraz oczywiście wszystkich właścicieli. Na przykład jeżeli działka jest własnością małżeństwa, podajecie Państwo imiona obojga właścicieli i nazwisko. Na przykład Jan i Maria Kowalscy. Następna kolumna, numer gospodarstwa i imię i nazwisko osoby, która zgłasza tą działkę w dopłatach lub zgłaszała do tej pory. W tym przypadku zgłasza to pan Jan Kowalski i tu bardzo proszę wpisać również jego numer gospodarstwa. Tutaj macie Państwo do wypełnienia tą tabelę. Bardzo proszę korzystać z tej ściągawki, którą Państwo tutaj macie powyżej. Poniżej tej tabeli wskazującej na użytkowanie gruntów bardzo proszę podać daty urodzenia osób, które trwale przekazują Państwu gospodarstwo rolne. Na przykład Kowalska Maria, rok urodzenia, Kowalski Jan, rok urodzenia. Kolejna rzecz, którą prosimy o podanie, to są dane do biznesplanu, czyli w jaki sposób zostanie zwiększona wielkość ekonomiczna gospodarstwa o co najmniej 10%. Czy będą wprowadzone nowe uprawy, na jakiej powierzchni i w którym roku.
Jeżeli tutaj miejsca jest za mało, proszę dołączyć arkusz i opisać Państwa własną wizję prowadzenia gospodarstwa. Następnie, jeżeli wnioskodawca nie ma wykształcenia rolniczego, a wiemy, że takie wykształcenie rolnicze musi uzupełnić, tutaj bardzo proszę o podanie, w jakiej szkole i kiedy, o jakim profilu te kwalifikacje zostaną uzupełnione. Następna część, prosimy o podanie numeru siedziby stada zwierząt, które będą przejęte. I oczywiście część również opisowa, gdzie Państwo możecie też napisać swoje uwagi co do rozwoju gospodarstwa. Następnie, proszę Państwa, punkty. Bardzo ważna rzecz. Wiecie Państwo z prezentacji, że młody rolnik musi otrzymać minimum 8 punktów, żeby jego wniosek został wzięty do oceny przez Agencję Restrukturyzacji. Pierwszym kryterium, za które można otrzymać punkty, jest powierzchnia gospodarstwa. W przypadku województwa lubelskiego jest to dość proste wyliczenie. Tutaj macie Państwo wzór, na podstawie którego można obliczyć, ile takich punktów Państwo możecie uzyskać. W tym kryterium maksymalnie można uzyskać, proszę Państwa, 7 punktów. Czyli te 7 punktów uzyskujemy za około troszkę ponad 18 hektarów, 60 arów. Mamy 7 punktów. Punkty zaliczają się od powierzchni powyżej średniej krajowej, czyli ponad 11,04 hektara. Kolejnym kryterium, za które są przyznawane punkty, są, proszę Państwa, kwalifikacje, czyli wykształcenie. Przy wykształceniu już posiadanym oczywiście nie możecie Państwo dostać punktów, jeżeli w momencie złożenia wniosku nie macie takowego wykształcenia, nie macie pozdawanych egzaminów. Tutaj jest skala punktowa, ile punktów możecie dostać za poszczególne rodzaje wykształcenia. W przypadku braku wykształcenia rolniczego można, proszę Państwa, uzyskać punkty za tak zwane kwalifikacje, czyli na przykład osoba, która posiada średnie wykształcenie i ma co najmniej czteroletni staż pracy w rolnictwie potwierdzony zaświadczeniem z KRUS-u o podleganiu ubezpieczeniu jako domownik i opłacaniu składek minimum przez te 4 lata, lub też posiadająca umowę o pracę na stanowisku związanym z prowadzeniem działalności rolniczej, to taka osoba może uzyskać 2 punkty i co ważne, nie musi uzupełniać już wykształcenia. Tytuł wykwalifikowanego robotnika lub tytuł mistrza lub tytuł zawodowy mistrza w zawodzie rolnik, ogrodnik, pszczelarz, mechanik, operator pojazdów i maszyn rolniczych i co najmniej 3-letni staż pracy w rolnictwie. Można uzyskać tutaj 3 punkty. I podobnie jest ze studiami o profilach nierolniczych. Wtedy wnioskodawca musi udokumentować co najmniej 3-letni staż pracy w rolnictwie. Może też tutaj przedstawić dyplom ukończenia studiów podyplomowych związanych z prowadzeniem działalności rolniczej. Jeżeli zaplanujecie Państwo w biznesplanie wykonanie inwestycji budowlanej, możecie otrzymać 3 punkty. Przypominam, że inwestycja budowlana może być wykonana wyłącznie na gruntach będących Państwa własnością. Prowadzenie działań w zakresie przygotowania do sprzedaży produktów rolnych wytwarzanych w gospodarstwie jest to jeden punkt. Na przykład mycie, sortowanie, pakowanie to są właśnie elementy przygotowania do sprzedaży. Udział w zorganizowanych formach współpracy producentów rolnych to jest jeden punkt. Prowadzenie działalności w zakresie przetwarzania produktów rolnych wytwarzanych w gospodarstwie jest to jeden punkt. Zobowiązanie do przygotowania i stosowania takiego planu nawozowego to są 2 punkty. Proszę Państwa, tutaj wykonuje się analizę gleby raz na 4 lata na wszystkich działkach, które są, proszę Państwa, w Państwa wniosku lub w tym wniosku się pojawią w latach kolejnych. Musicie te wszystkie działki ująć i prowadzić potem rejestr działań agrotechnicznych na tych działkach. Następnie punkty można otrzymać również za wykonanie inwestycji w zakresie ochrony środowiska i klimatu. I tu możecie Państwo wykaz tych inwestycji zobaczyć na stronie, jest to tabela ochrony środowiska zamieszczona na stronie. Tu możecie dostać maksymalnie do 5 punktów. Te punkty, które są w tej tabeli, przelicza się według wzoru, który jest na początku przed tabelą. Można sobie te punkty też obliczyć oczywiście samemu.
Kolejne punkty to są punkty za różnicę wieku między przekazującym gospodarstwo a następcą, czyli młodym rolnikiem. Jeżeli ta różnica wieku wynosi od 15 do 25 lat, nasz wnioskodawca, nasz młody rolnik może otrzymać 2 punkty. Jeżeli ta różnica jest ponad 25 lat, otrzymuje 4 punkty. Jeżeli przejmujecie Państwo gospodarstwo w całości lub tworzycie to gospodarstwo z gospodarstw przejętych w całości, oczywiście to liczymy tylko przy przekazywaniu na własność, możecie otrzymać 3 punkty. Jakie, proszę Państwa, trzeba do tego wniosku przygotować załączniki? Zaświadczenie wydane przez naczelnika Urzędu Skarbowego potwierdzające brak wpisu w ewidencji podatników podatku dochodowego od osób fizycznych z tytułu prowadzenia działów specjalnych produkcji rolnej. To zaświadczenie powinno określać, że od ukończenia 18 roku życia do chwili obecnej Państwo nie figurujecie właśnie w takiej ewidencji, czyli nie prowadziliście w przeszłości i nie prowadzicie działów specjalnych produkcji rolnej. Takie zaświadczenie musi pobrać zarówno wnioskodawca, jak i małżonek wnioskodawcy. Te zaświadczenia przekazujecie Państwo do nas w oryginałach. Następnie dokument potwierdzający tytuł prawny do gospodarstwa, czyli akt notarialny lub umowa dzierżawy na 10 lat. Ta umowa powinna być potwierdzona, podpisy stron na tej umowie powinny być potwierdzone u notariusza lub w urzędzie gminy. Minimalna powierzchnia to jest co najmniej 1 hektar użytków rolnych. Proszę Państwa, gospodarstwo, jak wiecie, można prowadzić maksymalnie do 2 lat od momentu rozpoczęcia tejże działalności do złożenia wniosku. W przypadku tych dokumentów potwierdzających tytuł prawny do gospodarstwa może to być oryginał dokumentu, może być to kopia potwierdzona przez Agencję Restrukturyzacji za zgodność z oryginałem. Każdy młody rolnik musi taki dokument przedstawić na powierzchnię co najmniej 1 hektara. Jeżeli chcielibyście Państwo składać również modernizację gospodarstw, ten nabór spodziewany jest około czerwca, to musicie udokumentować już w tym roku całość powierzchni gospodarstwa, którą chcecie przejąć.
i pokazać w Młodym Rolniku w przyszłości. I w tym przypadku musicie, jeżeli nie jesteście jeszcze właścicielami tego budynku, tych gruntów, przepraszam, możecie Państwo przedstawić umowy dzierżawy na 10 lat z potwierdzonymi podpisami. Wtedy te grunty będą też mogły być użyte w programie Modernizacja Gospodarstw Rolnych. Następnie dokumenty potwierdzające posiadanie kwalifikacji zawodowych, czyli dyplom lub świadectwo ukończenia szkoły rolniczej, a w przypadku, jeżeli wymagane jest również zaświadczenie KRUS, to takie zaświadczenie proszę pobrać. Oczywiście wtedy, kiedy macie Państwo wykształcenie inne niż rolnicze i dokumentujecie okres tego ubezpieczenia w KRUS-ie. I tutaj może być to kopia potwierdzona również przez Agencję Restrukturyzacji za zgodność z oryginałem. Pełnomocnictwo potwierdzone przez notariusza. Do wszystkich wniosków wymagamy od wnioskodawców takiego pełnomocnictwa, ponieważ ja później w Państwa imieniu podpisuję wniosek, biznesplan, załączniki do tych wniosków. W związku z tym agencja wymaga od Państwa, ode mnie okazania się stosownym pełnomocnictwem, na podstawie którego te podpisy mogę w Państwa imieniu składać do wniosku. Oczywiście pełnomocnictwo dotyczy wyłącznie spraw związanych z prowadzeniem tego konkretnego jednego wniosku na premię dla młodych rolników. Kolejny dokument to oświadczenie osób przekazujących gospodarstwo. I te oświadczenia też są dostępne na stronie. Proszę, żeby wszystkie osoby, które przekazują Państwu grunty, takowe oświadczenie podpisały. Następnie oświadczenie małżonka wnioskodawcy o wyrażeniu zgody na ubieganie się o przyznanie pomocy przez tegoż wnioskodawcę. Oczywiście tylko i wyłącznie w przypadku posiadania małżonka. Również to oświadczenie jest dostępne na stronie. Wypisy z rejestru gruntów do wszystkich działek. Mogą to być kopie, mogą to być najtańsze wypisy pobrane w starostwie. Ale bardzo prosimy o komplet wypisów. Następnie kopia wniosku o dopłaty bezpośrednie osób przekazujących lub wydzierżawiających. Tutaj może być to kserokopia, mogą to, proszę Państwa, być również dane typu hasło i login do portalu. My możemy sobie wtedy pobrać te dane z portalu Agencji Restrukturyzacji. W przypadku osób, które są w związku małżeńskim, proszę o dołączenie aktu zawarcia związku małżeńskiego lub aktu rozdzielności majątkowej. Też jest to kopia potwierdzona za zgodność z oryginałem. W przypadku, jeżeli Państwo chcecie kupić maszyny, to poproszę o oferty na zakup maszyn. Następnie w przypadku inwestycji budowlanej bardzo proszę o kosztorys inwestorski z pieczątką i podpisem kosztorysanta. Ten kosztorys określa, jakiego rodzaju inwestycje Państwo będziecie robić w zakresie inwestycji budowlanych, określa ich zakres, także jest to załącznik wymagany. Proszę o zapoznanie się z tymże oświadczeniem, przeczytanie i następnie o czytelny podpis opatrzony również datą. Jeżeli będziecie mieli Państwo pytania odnośnie wypełnienia tej ankiety, bardzo proszę o kontakt mailowy pod tym adresem. Bardzo dziękuję za uwagę.